Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Paweł Kijas. W tym nagraniu chciałem Ci pokazać jeden z, jedną z firm, z którą ja działam, w której zarabiam dość konkretne pieniążki. Nie mówimy tu o, o tam stu do dwustu złotych, ale mówimy już o kilka, kilku tysiącach, więc jest to jedna z wielu metod, których ja używam, aby zarobić w internecie. Jedna z firm z wielu, z którymi współpracuję i dzięki którym zarabiam. Mianowicie jest to program e-Broker Partner, program partnerski. Tutaj w tym programie chciałem Ci pokazać, jak to wygląda już wewnątrz programu, jak używać tego programu, jak się poruszać nim, poruszać się w tym programie. Co najważniejsze, nie potrzebujesz tutaj żadnych pieniążków, żeby zainwestować, bo też w takich firmach działam, ale tutaj ten program jest całkowicie oparty na tym, że nie musimy inwestować własnych pieniędzy, własnych funduszy, tylko i wyłącznie nasz czas. I to, czego potrzebujesz, to jedynie Twój czas, Twój cenny czas, zaangażowanie, no oraz komputer i dostęp do internetu. Na początek chciałem Wam pokazać, Tobie, chciałem pokazać przy rejestracji kilka ważnych rzeczy, więc klikamy rejestrację i mamy pierwszą pozycję wybór profilu. Przy rejestracji wybieramy wybór prof-, profil jako osoba prywatna, ponieważ będziemy osoby, które działają, głównie są to osoby prywatne, nie jako firma czy przedsiębiorca, więc wybieramy osoba prywatna. Następny krok, konto. Tutaj proponowałbym Ci, żebyś wybrał jakąś poważną nazwę w nazwie partnera, ponieważ działając w tej firmie, wysyłając link, Twój link promu-, promujący, Twój reflink, jak wysyłasz danej osobie, to no dobrze by było, żeby ta osoba widziała na przykład Twoje imię, nazwisko, a nie jakiś śmieszny nick, żeby po prostu Cię nie wzięła, nie, nie wzięła to jako żart, tylko Ciebie jako osobę poważną, przedsiębiorcę. E-mail, hasło, powtarzamy hasło. I kolejną ważną rzeczą jest strona W W W. Stronę W W W nie musimy wy-, nie musisz wpisywać, nie jest wymagana, więc możesz te pole zostawić tutaj puste. Następna rzecz to jest kod polecający. Kod polecający będzie, yy, na pewno będzie wpisany. Yy, będzie to kod polecający osoba, osoby, która Ci poleciła ten program, czy to jestem ja, czy to będzie też ktoś inny z yy, promotorów, więc ten kod tutaj będzie, yy, będzie na pewno wyświetlany. Jeśli, jeżeli go nie ma, no to jeśli zare-, zarejestrujesz się z mojego linku, a go tutaj nie będzie, napisz do mnie, ja Ci go podam, ponieważ lepiej, żebyś współpracował z kimś, kto zna się na tym programie, wie jak pracować w nim.
i będzie w stanie Ci pomógł, pomóc. No, tutaj do kolejnego etapu no niestety nie przejdę, bo musiałbym mieć dane czyjeś. Jest, tam się wpisuje Twój numer PESEL, będziesz podawał y, numer konta bankowego. Y, numer konta bankowego, bankowego jest y, potrzebny dlatego, y, że pieniądze, które zarobisz w tym programie, będą po prostu przelewane na to konto bankowe, które podasz, więc dlatego jest potrzebny. I Twój PESEL. Y, z tego względu, że po zarejestrowaniu się w tym programie trzeba zrobić weryfikację, aby po prostu jest to potrzebne, aby nie było żadnych takich fejkowych kont czy jakichś no, niepotrzebnych problemów. Dlatego są to ważne rzeczy i trzeba podawać własne dane zgodne z Twoim dowodem tożsamości. Dobrze, więc ja się teraz zaloguję do programu i pokażę Ci od wewnątrz już, jak to wygląda. Jakbyś miał jakieś pytania, to masz tutaj mojego maila pokazanego. Możesz do mnie napisać oczywiście na mailu, ale wolałbym, mm, abyś napisał na Facebooku. Na pewno Ci odpiszę, na, czy pomogę w jakiś sposób, jaki, jak tam będziesz miał jakiś problem. No i mam stronę główną programu. Tutaj, jak widzicie, już jedną z kampanii yy, program nam przedstawia yy, od firmy Vivus. Przy, za każde dziesięć yy, sprzedanych, no, za każde dziesięć zrobionych kampanii dostajemy pięćset złotych dodatkowo. Ale przejdźmy już tak tutaj do tej właściwej strony głównej. Wygląda to tak, jak widzisz, tutaj też masz różne aktualności pokazane, czyli różne oferty, które nam proponuje program, różne kampanie, które w tym momencie zostały dodane, czy niektóre zostały zatrzymane. Warto tutaj zaglądać, ponieważ fajne rzeczy są i fajne, fajne oferty, bardzo opłacalne dla Ciebie. I tutaj mamy po lewej stronie różne produkty. Te kampanie, które tak ja je nazywam. Dobrze, więc na początek kliknijmy kampanię. Wyszukiwanie produktów. Zaraz Ci wytłumaczę, o co chodzi dokładnie. O, i mamy. Wyszukiwanie produktów. Tutaj możesz wyszukać odpowiednie kampanie, które są, czy będą tam, które będą Ci bardziej odpowiadały. Ja się Ci pokażę, na których ja się głównie skupiam. Tutaj oczywiście widzisz model rozliczenia, zaraz Ci to wytłumaczę. Mamy produkty i instytucje takie jak Żywiec i wiele, wiele innych firm, nawet Allegro jest.
Ja używam produktów yy, typu konta bankowe, konta osobiste yy, i pożyczki bez zaświadczeń, ponieważ są to najłatwiejsze kampanie, naj, które najwię-, największe, najlepsze rezultaty przynoszą dla nas i model rozliczeń. Tutaj widzisz, mamy różne modele rozliczeń, są ich cztery: C P L, C P S, C P A i C P C. Ja używam tylko i wyłącznie C P S i C P A. Dlaczego? Jest to bardzo ważne, ponieważ już Ci pokazuję na kon-, tutaj na tej, y, kampanii jednej. Mm, przy koncie osobistym z tego banku, jak widzisz, mod-, model rozliczania jest C P S. Dlaczego? Już Ci pokazuję. Mm, tutaj klikając na szczegóły, przy każdej kampanii, którą otworzysz, będziesz miał opisane warunki. Tutaj w tej kampanii akurat jest, y, no, troszkę tego napisane. C P S są to kampanie głównie takie, które mm, mają wymagania w ten sposób ułożone, że trzeba złożyć wniosek online i podpisać umowę y, z bankiem. Czy to jest, y, jeśli chodzi o konto osobiste, trzeba podpisać umowę z bankiem o otwarcie konta osobistego. I w tym momencie, y, w tym momencie kampania zostaje zaliczona. Mm, jeśli chodzi o pożyczki bez zaświadczeń i z warunkami są, tutaj Ci pokażę. Wynagrodzenie przyznawanie, przyznawane będzie za wzięcie pożyczki przez nowego klienta. Takie są warunki, tutaj widać. Krótko zwięźle na temat. Yy, też jest to model rozliczenia C P S. C P L yy, to już mają na przykład jakieś wymagania, yy, tutaj nie będę dokładnie pokazywał, jak to wygląda, ale Ci powiem z własnego doświadczenia, są to głównie takie kampanie, które jeśli chodzi o konta osobiste, trzeba założyć te konto, podpisać umowę i zalogować się na konto bankowe, które właśnie otworzyliśmy. Dopiero wtedy zostaje zaliczona ta kampania. Tutaj są na takiej kampanii, jak ja bym Ci proponował pracować. Są to najlepsze, yy, moim zdaniem. Jak widzisz, za pożyczkę bez zaświadczeń stawka to jest sto złotych, czyli jeśli taką kampanię Ci zaliczy, zrobi, wykona się prawidłowo te warunki, dostajesz sto złotych za to. Za konto yy, osobiste w banku dostajemy sto pięć złotych. Jak widzisz, nie są to małe sumy, to nie są złotówki, tam parę, parę złotych, tylko już mówimy o setkach. Są, widzisz, są różne kampanie, różne instytucje, różne yy, firmy dają różne stawki. Te stawki się z czasem zmieniają, ale tak głównie trzymają się tego poziomu tak stu złotych.
Yy, tutaj, tak jak mówiłem, możesz sobie wyszukać yy, odpowiednie dla Ciebie. Ważne, żebyś tutaj status miał zaznaczony aktywny. To jest bardzo ważne. Yy, Kolejnym, yy, kolejna rzecz to są statystyki. Tutaj Ci wytłumaczę, yy, po co one nam są. Mamy tutaj taką tabelę. Yy, akcje, czyli to niebieskie, są to, yy, no tutaj zaznacza nam po prostu, w jakiej kampanii sobie sprawdzaliśmy, tam klikaliśmy na naszym koncie. Akcepty zaakceptowane są to zielone, wysłane są na żółto. I tutaj widzisz, że kilka już mam wysłanych, około dziesięciu kampanii mam wysłanych yy, do zatwierdzenia. Data, dany miesiąc i tutaj mamy pokazane dokładnie, jakie są. Jak widzisz, tutaj są te wnioski, kliki. Kliki, czyli to są te niebieskie, mm, tutaj te niebieskie akcje. Tutaj mamy pokazane, w co klikaliśmy, co sprawdzaliśmy. O, w ten sposób możemy sobie zmienić. W danym miesiącu ja teraz mam na kwiecień ustawiony. I tutaj mamy wysłane, czyli te żółte yy, wysłane, które Ci pokazywałem, to są kampanie, które ja wysłałem i czekam na ich zatwierdzenie. I akcepty na zielono. W tym miesiącu dlaczego nie ma yy, akceptów? Nasze kampanie są zawsze akceptowane albo w połowie miesiąca, albo na koniec. Głównie to wychodzi tak na koniec miesiąca, yy, ostatniego dnia miesiąca lub pierwszego dnia danego miesiąca. Nasze wnioski yy, tutaj są, wszystko jest aktualizowane i są pokazywane, które są jeszcze w trakcie zatwierdzenia, a które już zostały zaakceptowane i w danym miesiącu możemy zrobić wypłatę naszych pieniążków, które zarobiłeś. Jak to zrobić, pokażę Ci yy, dalej w nagraniu. Narzędzia, yy, nasze narzędzia promujące oferty, jakieś banery. Ja tego na przykład nie używam. Mam inny system yy, promowania. Program polecający. Tutaj w programie polecającym mm, najważniejszą rzeczą dla Ciebie jest tutaj narzędzia promujące. Wejdziemy sobie. I właśnie tutaj mamy, tutaj mamy nasze linki. Jeśli znajdziesz osobę, ktoś zacznie, by chciał z Tobą współpracować, tutaj masz link promujący, czyli ten, ten link, tutaj krótki link kopiujesz i wysyłasz danej osobie. Jest to Twój link promujący, mm, przez który ta osoba powinna się zarejestrować, chcąc współpracować z Tobą. I w ten sposób trafia do, do Ciebie, pod Ciebie jako Twój partner biznesowy.
Ten kod, jak pamiętasz, który mówiłem przy rejestracji, unikalny kod polecający, o tutaj, który powinien być wpisany, jeśli wyślesz tego link, ten link. Powinien być, ale czasem może się zdarzyć, że jednak go tam zabraknie. To tutaj mamy ten kod. To jest twój unikalny kod, który powinien być zawsze wpisany yy, przy rejestracji. Opis programu, to mamy opisane programu, raport programu. To są takie bardziej mniej istotne rzeczy. Yy, rachunki, faktury, rozliczenia, tabela rozliczenia. I tutaj, jak widzisz, możesz sobie przeczytać, są warunki pewne. Nasze rachun- ten rachunek, który nam tutaj wygeneruje firma, czyli nasze zarobki, musimy sobie przeanalizować. Yy, tak jak Ci powiedziałem, na koniec miesiąca albo do pierwszego dnia miesiąca yy, te pieniążki, które powinny trafić do Ciebie, musisz zatwierdzić, więc ten rachunek powinieneś zatwierdzić. Yy, od pierwszego do siódmego dnia miesiąca trzeba to zatwierdzić, czy wszystko się zgadza, czy te kampanie, które yy, wysyłałeś, zostały zatwierdzone, czy któreś jeszcze tam może są w trakcie zatwierdzenia. I musisz pamiętać, żeby zatwierdzić ten rachunek pomiędzy pierwszym a siódmym dniem, dniem miesiąca, ponieważ jeśli tego nie zrobisz, nie wiem, zrobisz to ósmego dnia miesiąca, no niestety te pieniążki przepadną, takie są, taki tutaj jest regulamin firmy. Raport rozliczeń to już tam yy, kolejna rzecz, yy, twoje rozliczenia comiesięczne, które, yy, które tam yy, program generuje. Jeszcze, no myślę, że to wszystko tutaj w programie. To są najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć. Regulamin programu, yy, myślę, że nie trzeba czytać, bo nie jest to trudne, nie, nie ma jakichś, jakichś tutaj szczególnych wymagań. Myślę, że to wszystko. Ja Ci dziękuję serdecznie za, za obejrzenie tego nagrania. Mam nadzieję, że Ci pomogłem w jakiś sposób. Jeśli masz jakieś pytania, napisz do mnie śmiało na Facebooku. Link do mojego konta na Facebooku będzie pod tym nagraniem. Jeżeli jesteś zainteresowany zarabianiem w internecie, oczywiście możesz napisać, zapytać się coś, jeśli masz taką potrzebę. Jeśli chcesz działać, też znajdziesz mój link polecający pod tym nagraniem i możemy współpracować. Nie ma problemu, pomogę Ci, więc to wszystko w tym nagraniu. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymaj się. Na razie, cześć.